Stop, stop, stop. Chodź, pokażę Ci, jak wygląda niekompetencja warsztatów w tych czasach. Słuchaj. Auto było na kilku serwisach autoryzowanych na przegląd. Bardzo ciężko kręciła się kierownica, auto prowadzało po drodze. Został wymieniony krzyżak, nie, nie mogli znaleźć przyczyny. Zwrotnice przyjechały do nas nawet nieposmarowane. Zobaczcie, uwolniliśmy drążki. Zwrotnica jest teraz luźna. Spójrzcie, co się dzieje. Nie ma opcji, żeby...
Z buta spróbuj.
Nie ma opcji, żeby...
No.
Bardzo delikatnie rusza się masakra. Zobaczcie, kiedy próbowaliśmy już desperacko dla klienta, żeby zredukować koszty, uratować zwrotnicę, smarowaliśmy je smarownicą pneumatyczną. Dekiel normalnie jest płaski, został wypchnięty. Tutaj szedł o-ring. No niestety smar normalnie wystrzelił. Nic nie da rady zrobić. Zwrotnica powinna leciutko chodzić. Ta chodzi z oporem, ale i tak jest dużo lepiej niż z tamtej strony.
Drążki uwolnione.
Właśnie zdemontowałem zwrotnicę. Możecie sobie zobaczyć. Pokażę Wam, gdzie był problem. Słuchajcie, tak to tu wygląda. Tu mamy uszczelniacz, a całym winowajcą jest tu. Jest to łożysko ślizgowe. Możecie sobie zobaczyć, tu jest normalnie rant. Niestety tu jest cały winowajca. Po prostu się łożysko ślizgowe najzwyczajniej w świecie zatarło. Tak to jest już.
Za dużo smaru po prostu było.
Tak. Za...
Za często smarowane.
Ewidentnie za często na kontrakcie auto było smarowane, więc pamiętajcie, żeby zwracać na to uwagę. My zakładamy now-, nówki, oryginał, więc naprawdę auto będzie chodziło. Jeśli tylko będą do nas przyjeżdżać i będą smarować, to wszystko będzie w porządku.
Ten smar, który tutaj jest, to jest nasz smar, z tego względu, że było dosmarowywane na podniesionych yy, zwrotnicach, kręcone kierownicą, pneumatyczną smarownicą, smarem do centralnego smarowania. Niekiedy udaje nam się uratować zwrotnicę naszych klientów, który, którzy nie mają powybijanych broków. Po prostu man, yy,
Ale tu wi- widzieliście, co się stało z dekielkiem.
man twierdzi, że nie trzeba smarować zwrotnic w manie. Tak, przez pierwsze dwa lata nie trzeba. A w trzecim roku zaczynają się właśnie takie kwiatki jak tutaj. Także zapraszamy, my demontujemy broki, te kaptury, które są tu nabite oryginalnie, takie półokrągłe od dołu i od góry i po prostu przesmarowujemy auto co każdą obsługę, a nawet częściej, jeżeli jest auto u nas, po prostu są auta smarowane.
Kalamitki w manach fabrycznie są zamontowane od początku.
Tak.
Tylko Man twierdzi, że lepszym pomysłem będzie je zaślepić, żebyście przyjechali do nich i zrobili sobie zwrotnicę.